Cześć, witam was w kolejnym odcinku Survival Island. E, tak, e, spróbowałem trochę łowić ryb, jednak zero Brian, kompletnie zero. E, nie wiem dlaczego. E, może czasami tak jest. E, no i dzisiaj mam w planach tak, trochę zrobić coś z tym burdelem. E, i trochę go przerobić i zrobić w ogóle jakąś lepszą chatkę z kamienia. E, no i co? No i wybierzemy się też na drugą wyspę, którą tam widzicie. O, właśnie wy, wyrosło mi drzewo. Eee, no więc tak, dobra. Eee, co ja to miałem zrobić? Aha, kilof jeszcze. A kilof podstawowa rzecz oczywiście. No i z tego wiaderko jakieś. Eee, nożyce mi na razie są niepotrzebne, więc może jakąś łopatę sobie zrobimy. Eee, mieczyk już nam się praktycznie skończył, więc e, sobie tutaj przełożymy. To jeszcze może tutaj trochę post, e, pozostać. E, no i co? Ścinamy drzewo jakieś, co? E, wow, już są trzy drzewa. Mam siekierę, jest, dobra. No i w co kolejny odcinek będę coś wymyślał, jakieś e, dziadostwa. I w końcu będę musiał to obniżyć do tego poziomu właśnie, do tego, do, do tego i cały dirt sobie pozbierać. E, do czego mi będzie służył ten dirt? Na razie obniżę sobie to o jeden poziom, czyli gdzieś na, na tej wysokości będzie wszystko. E, coś słyszałem. E, tak, dla tej wysokości będzie wszystko. E, potem, e, potem sobie wezmę i zrobię tutaj gdzieś las, ale to taki na wodzie, wiecie o co mi chodzi. E, wiecie, no wyrównam sobie tutaj, po, układam dirta i na tym posadzę sobie drzewa. Będę miał las praktycznie. No i to dość e, fajne zas zastosowanie jest, przynajmniej tak mi się wydaje. E, dobra, tniemy te drzewa i robimy sobie łódkę i spadamy na tamtą wyspę. I sobie jeszcze jakiś porcik zrobimy. <coughs> Sorry, sorry. No, to też nie będzie taki długi odcinek. Bodajże ostatni miał trzynaście minut chyba, o ile się nie mylę. Albo więcej nawet. Już nie wiem, kurde, nie pamiętam, sorry. A, ale coś koło tego było. A, nie dostaję tam godzina jedna, no. Okej. Kurde, jeszcze wyżej? O, żeby świnie. Jeszcze wyżej. Jeju. A tu jakieś jeszcze coś jest. Muszę wszystko pozbierać, żeby mi drzewo się zniszczyło. Bo jak jest chyba jeden pięć czy ileś tam, to mi się nie niszczy. Całkiem. Jest, dobra, zebrałem wszystko. No to co? Kopiemy w dół, spadamy.
No dobra, musimy zrobić <laughs> małą przerwę. Nie wiem, czy słyszeliście coś tam z tyłu za moimi plecami. Ale dobra, mniejsza o to. Czekajcie, spróbuję jednak sobie załowić coś. E, czekajcie, mam pomysł. E, skoro mamy już deski, to mogę sobie jakiś tutaj e, pomost zrobić. Do łowienia ryb. No właśnie, czemu ja tego nie, nie pomyślałem o tym wcześniej. Eee, dobra. Gdzie mam wędkę? Tutaj mam wędkę. Czekaj, jestem, czy tak zarzucę. Ale daleko. Ja pierdziu. Czad. No jak widzicie, jest, rybka mi wzięła. E, wow, za chwilę nam się pojawi coś. Ale to pójdziemy kopać. Tak, pójdziemy kopać. Z tej strony biorą, z drugiej strony w ogóle zero, zero brania. Także nie wiem, co jest grane. Nie wiem, dlaczego tak jest. O, bierze szybciej, kurde. Tracę cierpliwość. Uż ty dziadu. Prosto w domu. <laughs> Dobra, żartowałem. Eee, co ja to miałem robić? No tak, nie mam żadnego łóżka ani nic. Drzew sobie nie posadziłem. W ciapkę. Dobra, szybko sadzimy. Tu jakieś, tu, tu, e, tu, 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 jakieś straty pierdaty. Tu jeszcze szybko. Szybko! Ua! Dobra, tyle nam powinno wystarczyć. I tylko na razie się będę żywił z, z ryb smażonych i no właśnie. Czekajcie, zejdę sobie tam trochę niżej i pójdziemy sobie coś e, popolować. E, tu miało być moje pomieszczenie. No i tak, zrobię sobie tu coś, nie wiem. Tu sobie zrobię łóżko, jak mi się uda coś znaleźć. Może jakieś e, uda mi się znaleźć owieczki, ale raczej nie sądzę. A, dobra. I tu będzie też odgałęzienie trochę do innej kopalni, jak, yy, bo wiecie, tam się dokopałem do, do wody. O właśnie. Więc tutaj zrobię sobie inne odgałęzienie i kopiemy w dół. Ciekaw jestem, jak w dalszych odcinkach co będę robił. Jakąś wieżyczkę, latarnię postaram się zrobić. A nie wiem, nie wiem, jeszcze się nad tym zastanawiam, co będę robił. Okej, tu jeszcze sobie pochodnie postawimy.
No, za chwilę wyjdziemy i sobie y, zrobimy. E, a raczej e, zapolujemy trochę. O właśnie, Iron. Iron właśnie był mi potrzebny. E, był mi potrzebny. Tu jest jeszcze. Może nawet uda mi się znaleźć diaksy. Który mamy poziom? czterdziesty ósmy, czyli do dwunastego kopiemy w dół. I potem rozgałęzienia na boki jakieś. Okej, jeszcze chwilę. A potem mi się uda może jakąś farmę zrobić z tych czterech ee, seedsów. Będzie może jakąś faremkę zrobię. A to, to wiecie, taką prowizoryczną. Potem oczywiście jak zbiorę co zboże, wypadnie mi coś, to oczywiście zrobię sobie jakieś tam e, lepsze coś. Ale to musicie lato niestety jeszcze trochę poczekać. Ale właśnie, nie wiem, co jest jeszcze na drugiej wyspie, to to jest ciekawe, być może tam będzie trochę y, tych nasion. Eee, dobra, mam kilof. Od razu szybciej, kurde. Czekajcie, nie orientuję się, który trzydziesty czwarty poziom jest. E, tu gdzieś jest woda, słyszę wodę. To pewnie z morza, czy tam oceanu, nie wiem. Chyba że to gdzieś na boki, tutaj jest jakaś woda, to całkiem możliwe. I kolejny iron, proszę. Zbieramy, oczywiście, zbieramy, zbieramy. Przyda mi się na... Y, y, przyda mi się y, wiaderko, tak. Będę chciał jakąś lawę albo coś e, zrobić, wziąć. To mi się przyda. I wodę, wodę, faktycznie wodę na farmę. Ja mam dość, wiecie, dobrego farta do kopania. Co mniej więcej wiem, gdzie co jest. Już na, na, nie wiem, co, co gdzie jest, ale idę, idę tak na oko. Tak, tak mi intuicja podpowiada po prostu. O, który ma poziom? piętnasty, jeszcze trzy w kratki w dół. Teraz trzynasty. Jeszcze jeden. Może w sumie jeszcze jeden sobie kopniemy. O właśnie. Mówiłem, że intuicja mi podpowiada. Eee... Okej. No i tu kopiemy, mogę już kopać na boki. Eee, tu nie ma. No i węgiel. No proszę, od razu.
Kurde, miałem zrobić pauzę, żeby się wysmarkać. <coughs> O Jezus. Sorry, ale tak minimum jeszcze z dwa dni będziecie musieli poczekać, zanim wyzdrowieję. Coś mnie po prostu wzięło, jakaś choróbsko, kurde i... E, może... O, redstone. Eee, no i coś tam, coś mnie tam, jakaś alergia czy coś. W ogóle jestem... Kurde, jakiś taki dziwny ostatnio. Pamiętam, że w tych starszych wersjach, jak chciał się coś skopać, kurde, to nie szło skopać, bo strasznie długo to chyba ten się kopało, tak? O ile się nie mylę. I tu będzie jeszcze jedno odgałęzienie. No i to będzie taki tunel. Być może jakieś dia- diamenty znajdę, ale to raczej w to wątpię. Chociaż kto wie. Kto wie? Może znajdę. E, Okej. Na razie jeszcze tej solowej gry nie będzie. Będzie tylko Hardcore i Survival Island. E, bo postanowiłem, że nie wyrobię się z trzema naraz. Może tego jeszcze nie sprawdzałem. Musiałem dopiero sprawdzić, jak to tam pójdzie. <coughs> Ale raczej właśnie myślę, że się nie wyrobię z tym wszystkim naraz. Nie jestem w końcu husiek, e, żeby tego, żeby szaleć od razu tak z tymi odcinkami. Bo na to też czasu nie mam. Ja mam trzy, e, dwie szkoły na głowie, bo jeszcze muzyczna. Naprawdę tego czasu mi czasami brakuje, żeby coś zrobić. A więc sorry Winetu, ale będziecie musieli oglądać tylko te dwie serie. <laughs> Musieli, jak będziecie chcieli oczywiście. A nikogo tu nie zmuszam do oglądania. O tak. Ile już tego tu mam? O, dość sporawo. Czy jeszcze chwilę, ten, żeby tylko ta noc minęła i jedziemy dalej. Nie, ktoś mi to mówi, że jak się dokopiemy do ziemi, to znaczy, że coś znaleźliśmy. Ja, ja to sprawdzę już kilka razy, kilkakrotnie już to sprawdzałem i ani razu mi to nie wyszło. Obkopałem całą ziemię, e, mówię wam, i gówno znalazłem, czyli to jest tak jakby nieprawda. Dobra, dość tunel już jest długi. Trzeba tego nie zatkałem. Eee, I co? Tu będzie jeszcze jedno odga- odgałęzienie, na dwa. Eee, Trzeba wszystko ładnie tutaj zakryć. Bo ma być tylko na dwa. No i co, idziemy na górę. I to jakieś schody jeszcze by trzeba było, bo zanim ja tam wyjdę na górę, to catastrofation. Trzeba sobie ten, wypalić ryby. Znaczy nie wypalić, tylko ten, usmażyć. E, rybcie, moje rybcie. I, i co tam dalej? Nie wiem jeszcze, co będę robił. No aha, miałem jeszcze ten burdel jakoś prze, przebudować. No tak. No to nie wiem, coś pokombinuję. Ja już chyba dzień wstaję. E, o ile się nie myślę, no właśnie. E, może chodźmy na jakieś kripsy. A, ja je będę, pozwólcie, będę je przezywał kripsy, nie wiem dlaczego. E, jeszcze ani razu nie trafił. O, trafił. Ale to, to nie jest hardcore, czyli nie, mu, nie muszę się obawiać. Jakby co, to mogę tutaj wrócić. Eee, no problem. Co tu, pająka już nie ma? Ej, no ja chciałem pająka. Eee, mam jakieś strzały. Nie mam, ale mam za to dwa łuki. O, w sumie nie wiem, skąd mi się wziął drugi. Nie mam strzał. No i tak nie wiem, jak się robi strzał. Wiem, że coś z piórkami było. A, ale nie pamiętam. Eee, dobra, Creeper mi wpadł w moją zasadzkę. Ja to nazywam zasadzką. Chodź tu, Creepciu. Chodź. On nie wybucha w wodzie. No właśnie. Przynajmniej mi się zdawało, że nie wybucha w wodzie. No i teraz mam e, już strzałę, więc mogę sobie raz wystrzelić coś z łuku. I coś może trafię. Nie wiem, może z drugiej wyspy coś? Nie wiem, sprawdźmy to, czy ja mam dobrą celność. Tego creepera się postaram trafić. Dostał! Hurra, czyli mam dobrą celność. Eee, czekajcie, sobie łódkę zrobię i lecimy na tą drugą wyspę. Coś tam, kurde, jeszcze jakieś drewno jest w tym, yy, bo już powinno zniknąć wszystko. Nie wiem. Jest tu coś jeszcze? Ha! Wiedziałem. Wiedziałem, że coś jest. E, dobra, czy pozbieram sobie te, no, gałązeczki. Widzicie, las tu będę miał dość sporawy. Jak to wszystko wyrośnie. No i powolutku tak sobie będę. No i co teraz? Yy, trzeba się czymś pożywić, że mi brakuje jedzenia. Yy, I rybcia. Kurde, ja wolę wypalić, co ja się tak pieprzył. O, z tym. Dobra, trzeba to jak, ten jakoś burdel przebudować. Nie mam jeszcze pomysłu. Bunkier.
A, spadłem. E, dobra. O, to trzeba... Kurde, nie mam kilofa. Shit. Yy, ajdź, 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 ajdź. Dobra, wypali mi się to i sobie zrobię kilof. O, co ja to miałem? Aha, jakieś fajne coś zbudować. No tak. Czyli, bo... Aha, bo ja mam deski jeszcze, kurde. To podstawę sobie zrobię z kamienia. Mniej więcej taki malutki domek będzie. I tutaj. O, taki kwadrat. I to będzie mój dom. Eee, może nie za ładny, ale na początek będzie. Eee, tak. Tu. O, tutaj. Tu. No i piasek oczywiście jest na plaży gdzieś tutaj, na tej wyspie, więc sobie zbiorę i zrobię sobie szkło. Okej. Potem może jakiś statek zrobię, nie wiem. Zastanowię się. Eee, jeśli coś słyszycie z tyłu, to się tym nie przejmujcie. E, dobra, musiałem jeszcze <laughs> jedną przerwę zrobić, sorry. Eee, co jest, kurde, mam krew na palcu? Czekajcie, bo muszę sobie to jakoś wyczyć. A nie, to ketchup, dobra, srać to. Wolę nagrywać. E, póki jest czas, to sobie zrobię tutaj jakiś domecek. Mm, dobra, taki będzie. Trzeba jakiś dach zrobić. A... No, taki do, do szpica będzie. Do szpica. <laughs> No, bierz to, bierz, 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 dobra. Kurde. Feluś. Może mi nie wystarczyć e, drewna na schody. Ale to raczej myślę, że schody z kamienia sobie zrobię. Kamienia, kamienia widzicie, mam dość sporawo. Sobie schody też zrobię z kamienia. O właśnie. No i zrobimy sobie tak. No i oczywiście potem tutaj sobie dam płaskie jakieś ten... E, płaskie slaby. Chyba wiecie o tym doskonale.
No, czyli powoli nam się gierka rozkręca, jak widzicie. Okej, tutaj jeszcze pykniemy. Tu. I tu. No, akurat równe sześćdziesiąt cztery schody. A, co teraz? <coughs> Ale żeby sorry, ja pierdzielę. O, dobra. Ten powinno nam wystarczyć. A i kładziemy sobie w rogach. Kulturalnie. Za chwilę sobie wypalę yy, piasek. Będę miał szkło. No i na samą górę. Też jakieś. No i proszę, mamy domek. Miałem plano-, domek miałem robić w innym odcinku, e, ale postanowiłem, że zrobić dzisiaj. Okej. E, bo ja nie mam kilofa, właśnie. Dlaczego? Bo nie wypaliłem sobie żelaza. Aż dwadzieścia jeden. Wow. A, cztery wystarczą. Może by to jakoś pościnał tutaj, co? Ale nie, poczekam, aż urośnie wszystko, to, to sobie wtedy coś... No to może co? Skoczymy sobie na, na inną farmę. E, jak się łódkę robiło? W ten sposób. O właśnie. Łódka boat. Z silnikiem, e, kurde, jakimś, nie wiem, niewidzialnym. Ani wioseł, ani nic. A, dobra, płyniemy. Super łódka. Nie ma jej czym za bardzo przycumować. Dobra, stój, bo się rozczaskamy. Ups. E, a ty gdzie? Tam masz siedzieć. E, dobra, z-, zobaczymy, co tutaj jest. Praktycznie nic. Tam jest jeszcze jakaś mała wysepka. Tam widzę jakąś trawę. Tak, za chwilę sobie tam skoczymy. E, bo tylko trawę potrzebuję, czyli nasiona. No i gówno. Ha, mówiłem, że to gówno będzie. A, no tak, mam, miałem pecha, ale drewno jest, czyli mogę ściąć. E, co jeszcze? Tu jeszcze coś jest, może z... Glina. Glina, na, na bank to jest glina. To sobie ją wezmę e, i zrobię sobie cegłówki. Być może sobie stuinguję mój dom. Tam jest jeszcze jakaś glina? Nie, to piasek. Ale tu jest glina, no tak myślałem. Tam jest jeszcze, kurde, ile tej gliny. Wow. Ale czad. Nie, zrobię cegłówkowy dom. E, jaki cegłówkowy? Z e, cegłówek. Ale będzie fajnie.
Ale to dopiero w kolejnych odcinkach, bo na razie nie mam czasu na wypalenie tego wszystkiego. E, szybko, bo mi się powietrze kończy. Dobra. E, trzeba coś przekąsić. Na szczęście sobie y, usmażyłem ryby. E, dobra, to co? Lecimy tam w dół? Bo mogę dednąć. Tego się właśnie obawiam. Nie, muszę być na samej powierzchni i znowu zanurkować. Fuck, fuck! E, dobra. Regeneruje się życie i jedziemy tam z koksem pod wodę. Naprawdę jest coś fajnego. Dobra. Kiedy się tu szybciej, kurde, na to dno schodzić. Dobra, na górę, na górę! Ciągnij, koleś. I znowu dednę trochę. Dobra. Niech się odregeneruje. Wow, dość fajnie już to wygląda, naprawdę. Dość ciekawie. To ja może sobie tą glinę w osobności e, wezmę, żeby was tutaj nie zanudzić. E, tam jest jeszcze jakaś wysepka, jakieś gówno wystaje. No tak, zbiorę sobie e, glinę. E, podczas gdy was nie będzie. Całkiem fajne to dno. Kuźwa, ile tam jest gliny. Słuchajcie, nie, ja mam jakieś, jakiegoś farta mam. To chyba glina jest, ale to dobra, zbiorę sobie glinę y, poza, poza nagrywaniem. Tak, bo nie chcę was tu na siłę zanudzać. A jeszcze kilka razy pewnie dednę y, z tym, z tym zbieraniem. A, to wiecie. No. To co? Spotkamy się w kolejnym odcinku już, tak? E, dobra, szybko na moją wyspę. Jak widzicie, tu już e, zachodzi słońce. I kopskiemy się na moją wyspę. Szybciej Mietek tą łódką. Wiosłuj, wi wiosłuj. Wiosłuj, Mieciu, wiosłuj. Tu będę, będę, tutaj będę miał port. To jest, to już jest pełne. Pewne. Że tutaj będzie port. E, dobra. Spieprzam szybko do domu. Okej, szybko, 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 szybko. E, tam jest jakiś traw, jakaś trawka. Zombiak, łoza, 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 haha. Pokonałem skurczysyna. E, wypaliło się, dobra, wypaliło się. E, teraz to mogę już w sumie wyp- zacząć wypalać. E, zrobię sobie płotki. Zaraz zobaczycie po co. Już pewnie co po niektórzy się tutaj e, domyśleli. Po co mi e, patyki i po co mi e, fence, czyli ogrodzenie, czyli jakiś, nie wiem. Tu też jest jakaś glina, ej, no co jest, ja mam jakąś fartowną babkę. A tam jest jakaś wyspa. Tak, tam jest, tam jest jakaś wyspa. Czyli tutaj... Tutaj mam... Wow!
Wow, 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 wow. Tam się kopskiemy, ale to dopiero później. Dobra, na razie tyle, bo nie mam więcej e, tego. Ale drugi odcinek już mam zaplanowany, tak, kopsniemy się tam. Kopsniemy się tam, coś zrobimy, nie wiem. E, drzwi, mam deski, mam. Szybko. E, dobra, tam już chodzą. E, łopata w dłoń i kopiemy sobie piasek szybko. Szybko. To też jest glina. Nie, to już... Ha, to już nie jest glina. Czyli survival jest fajny jednak. Tak jak przypuszczałem. E, dobra, wiecie co? To ja już może zakończę ten odcinek. No widzicie, o, poszukaliśmy, czy... O, znaleźliśmy jakieś coś tam wreszcie. Jakąś dziurę. No, jakąś czarną dziurę, bo tam nie wiem, co tam jest. E, wypalić to trzeba wszystko w cholerę. Tyle, co ja się będę jarał. E, dobra, tego na razie wystarczy. Mm, co tu chciałem wypalić? No tak, e, piasek. Kuźwa, żeby żaden creeper albo coś nie zeżarło. Dobra. Kurde, nagle chciałbym tak odcinek godziny nagrać. Naprawdę. Eee, tak, nagram jeszcze tak z dwie minuty. Pociągnę sobie jakieś polowanko. Bum. E, dobra, rozerwało creeperka naszego kochanego. Eee, to będzie Creeps. Okej, pozbieram sobie dirta. No i co, idziemy na drugiego. Czekajcie, tu gdzieś widziałem jakiegoś szkieleta. Ach. Dobra, zabiłem kolesia. Dobra, nie, kończę ten już odcinek, bo mi się tutaj zanudzicie. Ja chcę coś jeszcze zostawić na y, kolejne odcinki. Y, dobra, więc co? Więc dzięki za oglądanie, tak? Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Na, czekajcie. O, dobra, nie, kończę odcinek, na razie.